Cześć, siemanko, witajcie, z strony Sima, dziś sobie gramy w Farminga dziewiętnastego, kolejny odcinek serii Z nędzy do pieniędzy, oczywiście z wami Meksykan jest.
Witam, witam bardzo serdecznie.
I się właśnie na mojej farmie pozmieniało. Teraz pójdziemy tak, bo tutaj się nic nie pozmieniało. Eee, troszkę pieniążków wydałem, znaczy wydałem. Eee, nie wydałem, muszę wydać po żniwach, ale to powiem zaraz wam. A więc tak, pierwsza rzecz, to przyszedł do, przyszedł do nas nowy warsztacik, widzicie? Fajny, duży mamy warsztacik, już tutaj widzicie beczki ropy, tutaj, tutaj, bo jednak te Ursusy ciągną, tutaj jakieś wapno, tutaj jakieś zmieniałem w Ursusie te opony. Zaczął jakoś pękać, mieli jakieś nawozy stare, spawarka, drabina, tutaj też ropę mamy, więc fajnie. Teraz sobie idziemy dalej. Postawiliśmy nową wiatkę, jesteście ciekawi, jak to wygląda? Proszę bardzo. Też mamy nowe nabytki z tyłu. Taka wiatka na jakiś ten, bo powiedzieli, że oni rozbierali tą blachę, ta, ta blacha jest z rozbiórki. Więc jak widzicie, taka nowa nie jest, więc zapłaciłem za to wszystko, za te, za te dwie rzeczy, za to wszystko dziesięć tysięcy, ale nie zapłaciłem. Powiedziałem, że rozliczymy się po żniwach, oni powiedzieli wszystko, że okej, rozliczymy się później. Eee, więc jak widzicie, jakiś płotek stoi, no moim zdaniem teraz chyba ładnie to wygląda, co?
No jak dla mnie to tak.
I tu widzicie New Holland z przyczepą też kupiłem, bo powiedziałem tak, ta, ta przyczepa będzie potrzebna do belek dla nas, dla mnie, więc powiedziałem, postanowiłem, że od razu kupię ją i kupię tutaj cztery bibagi kupiłem. Plus tutaj jeszcze taki jeden leży i właśnie, yy, Meksykan, czy idziemy, w, czy kupujemy konie?
Możemy coś pomyśleć, ale to później, bo na razie mamy plany na ten, na, na pola, na takie rzeczy, to na razie może sobie
O, nie wgrałeś tej obory, widzę. Ja zapomniałem grać.
obory.
Yy, no dla, do koni, bo już jest pobrana, wgrana przecież.
A, padok dla koni. A wydawało mi się, że wgrane jest.
Padok dla koni. Nie ma, nie jest wgrana, patrzałem. Nie wgrałeś. Bo ja w sumie nie wgrywałem modów, tylko pobrałem je. Więc tu widzę, że modów częściej nie wrzuciłeś. To już myślę, z tym tu tam widziałem, że chyba ten duży koszt tej ob... Nie chciałbyś teraz sprawdzić. Aha, to jeszcze wapno mamy. Nie chciałbyś sprawdzić, jaki to jest koszt?
Ale co?
Tej... Weź, jakbyś mógł wejść na Discorda. To silnik wysyłałem. Dobra, o, wyładujemy tutaj.
No.
Wejdź, zobacz, ile ona kosztuje. Ten padok.
Mhm.
O, to jest ostatni link. Dobra.
Okej.
Zobaczymy, no. Dobra, tak sobie staniemy. Mi się wydaje, że gdzieś tak o. Otwieramy, opuścimy oczywiście. No i dobra. Eee, więc tak, Meksykan już tam kończy siać, znaczy kończy. Ostatnie pole jedzie siać. Już, więc... A, i obciążniczek właśnie. I kupiłem jeszcze chyba, nie, ja mówiłem, obciążnik New Hollanda, pięćset chyba kilo. Mogę dołożyć więcej, zaraz wam pokażę. Żeby nie było, nie wiem za ile go kupiłem, ale obciążnik mi się przyda. Kupiłem o ten obciążnik. Ile? To jest standardowo, więc nie wiem. Mogę sześćset trzydzieści, mogę walnąć dziewięćset. dziewięćset dziewięćdziesiąt kilo, więc to one mogę założyć w razie czego. Trochę widzę, że mnie podnosi, więc będę musiał w wolnej chwili, jak będę miał, będę mógł, to będę musiał dowalić jeszcze jemu tak dołożyć.
No na pewno.
O, już ucieka. Dobra. Zasypaliśmy, już ucieka mi Big Bag. No, zostawmy go tak, oj, dobra, jedziemy sobie siać. Ty powiedz mi, jaką dawkę nawozu dać?
E, nie mam pojęcia.
Ile to tak się przeciętnie daje? Niby tak się daje, o Jezu, to się buguje, dobra, nieważne. Tak się przeciętnie daje ile? Tak różnie się daje, co?
No tak.
No bo się daje pod korzeń, pod korzeń, pod korzeń. I dam tak, nie wiem, czterysta kilo?
No, tak żeby
Dobra, dam pięćset, nie będę żył, tak mam mało pola, więc...
też, żeby też nie najgorzej to wyglądało.
Generalnie do nawozów mam tylko dwa pola, więc cieszę, no, nie ma co się cieszyć, bo będę musiał więcej, coraz, coraz więcej będę miał. Więc tak, dzisiaj nie gram na kierownicy. Ile to w ogóle ma metrów? osiemnaście, w sumie...
E, nie piszę tu, jaki jest koszt tego, bo nie ma żadnego opisu. Piszę, że jest szesnaście na dwadzieścia i tyle.
Aha. Dobra, ci zapomniałem, jak powiedziałem bez G P S-u, to widzę, że zapomniałem, że to takie pole kręte jest. Aha, czyli tego nie ma. To dobra, gramy to mniejsze z tym, to się złożymy po prostu na pół. Ile tam koni wchodzi? Koło czterech, co nie?
To tak.
To kupimy po jednym koniu sobie, tak postanowiliśmy, że kupimy po jednym, po jednym koniu sobie. Eee, żeby jakiś ten dochód był, może powiedzmy z czasem, w sumie, wiecie, konie utrzymać to jest nic, tak? Ale może powiedzmy, że z czasem byśmy mogli jeszcze tak dołożyć po, że po dwa konie, żeby te sto tysięcy było. Tak, przykładowo, plus będzie, będziesz mi, o właśnie, jak masz teraz siejesz owiec, to możesz przecież dla mnie, możesz przecież ow, ows od razu dla koni sypnąć, tak? Do swojego konia możesz mi tam przywieźć. Nie wiem w ogóle ile to będzie, od razu mogę nawet owiec od ciebie odkupić tam parę ton jeszcze dla mnie.
No.
Bo nie wiem, w sumie ile te konie będą żreć?
Tak, tak.
Dużo? Nie.
O, powiem ci, że chyba one, znaczy dwa, nie wiem w sumie. Nie pamiętam.
Ile będą tego owsa? No powiedzmy, jakbym, nie wiem, byś przywiózł mi pięć ton ze swoim, jakbym tam powiedzmy, powiedzmy, nie wiem, tak po ile pięć ton, po dwa i pół, powiedzmy dwa i pół ty, po dwa i pół ja, moim zdaniem byłoby aż aż.
No, znaczy wiesz, kwestia tego, ja, ile, ile będą wpierdalać, nie?
Ile one będą jadły, tak. Wiecie co, dam dawkę większą, tam niby pole będzie większe, dam siedemset kilo, więc jak będziemy tak mordo siać, to tak pamiętam, że tak chcieli się trzymać, oscylować koło siedemset kilo, bo strasznie wolno ubywa, ale te nawozy, żeby ubywały, no bo też nie chcę jakoś, żeby jakoś to wyglądało.
Dobra. No. No jak ja zrobiłem jednym rozrzutnikiem dwa pola, nie?
No właśnie, no i jeszcze tam wapno, to tam wapno, to już tam padło licho z wapnem, ale już nawóz tam trzymamy się jakoś trochę tego. Generalnie ścieżki już będą w kolejnym sezonie, wyszedł mod na ścieżki, trochę się przejmowałem, bo jeżeli ktoś mnie zna, wie jak mam na koncie prywatnym na Facebooku, wie, że pisałem ogłoszenia, czy ktoś ma jakieś fajne mod na ścieżki, czy jakiś silniki czterometrowy, czterometrowy z podsiewaczem. No i jak wiecie, e, No i jak wiecie, udało się, wyszedł mod na ModHubie, jest ProSeed, naprawdę mordo fajny. Tak, wyświetla ci się, możesz sobie ustawić wszystko, niby ciągnik musi mieć G P S, ale jeżeli możesz ustawić pół, możesz sam sobie ustawić pół, auto, pół automat i gdy sobie ustawić pół automat, normalnie tam wiesz, przykładowo ustawiasz, nie wiem, osiemnaście metrów G P S-a i tam ci normalnie...
I on, i on ci nie musi go klikać, tylko on ci w pewnym momencie sam łapie.
Tak, tak, i tam normalnie masz jakieś ścieżki, że tam powiedzmy jeden przejazd, drugi i tam cztery przejazdy i się jakby resetuje znowu raz, dwa, trzy, cztery i tam w pewnym przejeździe, tam chyba jak ja siałem dziewięciometrowym na, przy trzydziestu sześciu metrach rozsiewacza, to trzeci przejazd to był ścieżka, i wtedy będzie czwarty nie, pierwszy nie, drugi nie, trzeci ścieżka, czwarty nie i tak by się zapętlało. To fajnie to wyglądało. Jeszcze niby może na G P S-ie, więc tam mi dobiera normalnie pół.
Ale to trzeba jeździć dookoła, czy raz koło razu?
Ja koło, ja raz koło razu jeździłem.
Mhm.
Nie no, dookoła to, Jezu, żebym walnął. Dookoła raczej nie. No więc jeszcze niby można, jak się ma, jak się ma tego G P S-a, tylko innego tego G P S-a, to niby można tak zrobić, że e, normalnie ciągnik może i sam jeździć, tylko wiesz, tam dobiera te połówki, nie do połówki, ale no to, to ten taki G P S ten, dziwi, ten dziwniejszy jest, co nie? To już nie chce mi się, nie chciało mi się go wgrywać do, specjalnie do ciągnika.
Mm. No tak.
Więc no fajnie to wyglądało, naprawdę fajnie. Wiesz, ta, wiesz, przyjemno, wiesz, teraz będzie przyjemność w końcu, bo my tam, jak wiesz, na tych Bobrostach poszliśmy.
No tak. Pryskałem, bo ja nie, ja nie lubię, ja nie lubię pryskać ani ten, bo wiesz, to trzeba patrzeć tak z góry na dolnej kamerze i w ogóle.
No, no, a teraz spec-, specjalnie, spe-,
A tak to wiesz, wjeżdżasz w ścieżki i sobie latasz fajnie.
no, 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 no. Tego specjalnie nadposzliśmy chwasty, powiedziałem nie, chwasty muszę być, chyba będziemy mieli opryskiwacz, mordo. A mówiłem, to idziemy chwasty, wszyscy okej. Bo to nawet będzie przyjemność spryskania, tak? W sumie zobaczycie tu akcję pewnie niedawno.
No, no ja mam przecież opryskiwacz.
Ja też mam, więc tutaj, tutaj na razie tak tej, tej radości nie będzie widać, bo my gramy na modzie Seasons i chwasty nie są na całym polu. Nie wiem, jak to zrobić, żeby były na całym polu. To jest takie jedynie...
A to nie jest wina mapy po prostu?
Nie, to jest wina moda Seasons. My kiedyś na wschod... na Woli Zabierzowskiej też tak mieliśmy. Więc to jest wina moda Seasons, że tak tylko pa w paru miejscach.
Ła.
Dlatego tak ja nie przemyślałem to. Więc chwasty nie wiem, czy będą, czy nie, no to opryskiwaczem się tam raz na jakiś czas, powiedzmy, że w kolejnym sezonie będę mógł, że będę mógł jakieś odżywki dać. W tym sezonie chyba pryskać nic nie będę, więc w kolejnym sezonie po prostu odżywki damy e, dożylnie. Znaczy dolistnie. Tfu, gdzie dożylnie?
Żylnie. Hop tam żywy będzie walił.
Dolistnie. Więc no tak to wygląda, tak więc nic innego nic innego nie wykrzeszemy. No i będą ścieżki, więc też się będzie w ogóle yy, inaczej robiło.
No na pewno. Jak się odpalało ten? A dobra, znalazłem.
To się odpalało?
Yy, menu G P S, ale znalazłem.
Alt C. <clears throat>
Yy, znalazłem już.
Dobra, więc to zaraz dojedziemy do końca i lecimy chyba się za, zasypać, bo widzę, że już mamy e, pustkę. To pojedziemy tą drogą, żeby już nie gnieść tego pola. Więc tak jak mówiłem, no kolejny sezon to będą na pewno lepsze akcje. Mam nadzieję, że soja sypnie fajnie, e, że będzie cena fajna, jeśli odkujemy, że pól nakupujemy trochę więcej.
No.
Bo jednak mi też odchodzi pole i hajs odchodzi mi przez to, że ja muszę łąkę kupić i maszyny do tego, tak? Jakoś teraz się pomału, jak widzicie, nakupiłem teraz, e, kupiłem teraz e, przyczepę, więc tam niby to osiem tysięcy tylko na nią dałem, ale zawsze osiem tysięcy już tak sobie jakoś się rozkładał, tak?
Tak.
Już tego jakbym chciał kupić to wszystko na raz, to tak dwieście tysięcy muszę, mi się wydaje, że muszę mieć lekko.
No, myślę, że tak.
No, a na pieniądzach jakoś na razie nie śpię, że przy trzynastu tysiącach i, uu, i przy kredycie, więc słabiutko, mamy już dziesięć minut, no i dobrze, nawieziemy to pole i w sumie nawozów po nawozach.
No.
Dobra, pomaleńku. Teraz Meksykan nagra. Ty w sumie możesz nagrać opryski. Na taką zwykłą, że na dawku taką, że nawozową, nie że chwastową. Też takie nie głupie by było.
No tak.
Dobra, czekajcie, tak staniemy bardziej. O. Dobra, na tego nie gasimy. Więc na te nie wiedziałem, że, nie wiedziałem, że deszcz będzie padał, to ja mogłem te big bagi schować do wiaty, no ale...
Pomyśli się, pomyśli.
No ale... Się schowa już ten, będą czekały na kolejny sezon. Kurde, nie wiedziałem, że tak... No w sumie mało mam pól, więc nie ma co się dziwić nawet, że ja będę jakoś tam dużo nawo nawozów wydawał.
Mm.
Mam parę hektarów tylko. O, trzy procent baterii mam, subcio.
Mm.
Teraz mi się komunikat pokazał.
No mi się przy dwóch wyłączy telefon już. Nie wiem dlaczego tak w Huawei'ach jest.
O, dwa procent już mam. Nie wiem, najgorzej chce mi się teraz wstawać, specjalnie iść po ten ładowarkę, jak skończymy odcinek, to pójdę po ładowarkę, którą mamy już godzinkę.
O no.
dwudziestą czwartą północ już mamy. Uuu, więc widzicie, no poświęcamy się. I jeszcze, znaczy ja teraz od paru dni siedzę do drugiej w nocy, drugiej, trzeciej, tylko jest, tylko jeżeli będę musiał to o piątej wstać, męka pańska.
Nie, ja tak zawsze siedzę. No, ja tak samo. Po co o piątej?
No, albo pryskać z samego rana, póki upałów nie ma. Na wioskę generalnie.
Mm. No, no. Ja dzisiaj maliny sobie zgryzkałem. Zarobiłem sobie pieniądze.
Fajnie.
Na alkohol będziesz miał.
A już.
Zobaczysz.
Jestem porządnym człowiekiem.
Daję ci dwa dni i będzie, będzie zdjęcie, chlejesz.
Jutro jest zakończenie. To, o, co ty ode mnie wymagasz, okej?
No, to będzie w pali.
Okay? <laughs> Jutro dostajesz takie zdjęcie. Ale to pieniążki dla mnie, to ja sobie zbieram na coś innego. Na samochodzik jakiś czy coś.
Na dziwki.
A tak. Co ty mówisz?
Nie, nic na nic. Na odcinku zobaczysz.
A. Ja ci dam, draniu, ty jeden.
<laughs>
Mm, no. I tak.
No właśnie, więc już robię ostatnio, generalnie będę jechał zaraz ostatni przejazd. I w, w sumie to ja już mam po... Po, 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 po nawozach. Ty, tylko dwa skupy są?
No ja właśnie podpiąłem do ojca. No.
Gdzie?
No.
No nie.
No.
Już tam tyle skupów jest.
I, bi i biogaz, no co ty dajesz mi tu za głupoty?
No mordo, przecież tam na tym.
Dobra, młyn baseballowy i elewator.
Nie. Nie, nie. Nie, kurczę, aż biegnę tam.
Ale...
Po prostu jest tam P G R.
No to, rozje... no to rozjebałeś, rozjebałeś jak ten...
A ten P G R...
Jak e, przerabiałeś.
Nieprawda. No to wyjdzie w praniu.
No.
Aż sobie później podmienię mapę, ale to nie wina mapy. Jak widzicie, w ogóle nowa, nowa ramka, nowy kadr już zmieniłem. Jak mówiłem na poprzednim odcinku, już zrobiłem przeprowadzkę.
A, overlaya zmieniłeś.
No, w sumie to zmieniłem, znaczy zrobiłem stanowisko, ee, zdążyłem rzucić... Inaczej, w, w czasie, gdy mi się renderował odcinek, to ja wszystko poprzestawiałem, chłopie. <laughs> Udało się tak fajnie zrobić.
Mhm.
No i dobra, no co, koniec nawozu, więc ee, u mnie już w kolejnym odcinku żniwa w końcu. Więc co, Meksykan, ładnie pożegnaj się.
Zapraszam do mnie na kolejny odcinek.
I o, zobaczmy do Meksykana, więc co?
Będzie pryskanko.
Wy zostawcie łapę w górę, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego i cześć, pa pa.
Siema.
I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with your picture hanging on the